Dziś hmm, chciałbym pokazać Wam wyniki moich badań. Jak wiecie, jeżeli śledzicie ten mnie od dłuższego czasu, to od już prawie cztery miesiące biorę plastry X trzydzieści dziewięć, także inne plastry testuję i sprawdzam, jak to się przekłada na moje zdrowie. Mam też dobre wiadomości, jeśli chodzi o zdrowie innych osób, które powiedziały, ja też chcę spróbować i udostępniłem im te plastry, pomogłem im je kupić i mam bardzo wiele pozytywnych reakcji, włącznie z taką, że ktoś, kto miał częściowy paraliż dłoni, odzyskał całkowite władanie nad tą dłonią. Ona już nie, nie jest zimna, jest ciepła, tak samo jak druga ręka i normalnie pisze. No i w ogóle wiele różnych wyników badań też ta osoba ma bardzo dobre, świetnie śpi, no na nic nie narzeka, po prostu rewelacyjne działanie. Ale ja jestem taką osobą, na którą w sposób taki widoczny nie działa. No poza tym, że z łokcia mi zszedł, jak to się nazywa, łuszczyca, a także dużo osób mówi, że, znaczy kilka osób <laughs> mówi, że mi się skóra wygładziła. Mam pięćdziesiąt siedem lat, więc możecie ocenić, czy wyglądam bardzo staro, czy nie. Oczywiście mam tą brodę, która mi postarza. Ale ja chciałem wam powiedzieć, że mimo iż takich może nie odczuwam na przykład, że mi jakieś bóle przeszły, nie mam też ich zbyt mocnych, ale czasem jest, chociaż dzisiaj akurat nie. <laughs> A czasem się nawet, bym powiedział, że wczoraj mi się nawet powiększyły bóle, tutaj zwłaszcza z ręką. Dzisiaj mogłem nią ruszać, wczoraj nie mogłem za bardzo, znaczy mogłem, ale bolało. I tak się zastanawiałem, dlaczego w moim przypadku to tak nie działa jak u innych, że nakleję i przestaje boleć. No i doszedłem, znaczy odkryłem to, bo jestem, mam taki umysł analityczny, jestem bardzo wnikliwy i zrobiłem sobie też badania, to jest bardzo ważne. Od, co jakiś czas robię, ponieważ mam na własność biorezonans, więc sobie robię przynajmniej raz w miesiącu badania i przed braniem plastrów, ostatnie badania jakie były, były niezbyt fajne. Ja Wam je mogę pokazać, bo tutaj, tutaj właśnie widzicie różne moje badania. Ja w, może wrócę do górnych, jakby tych, nie będę wszystkich pokazywał, ale tak te podstawowe Wam pokażę. To jest mój aktualny stan. Te zielone to są w normie, także, a te niebieskie są blisko normy, bo blisko tego zielonego, ale jednak są niebieskawe, czyli troszeczkę jest niedoczynność tutaj w układzie mięśniowo-szkieletowym. Właśnie to, co odczuwałem, między innymi ten ból i w układzie moczowym. Ale żeby zobaczyć, na ile to się zmieniło, bo naprawdę nie miałem takich ładnych wyników. To są ładne wyniki. To pokażę Wam, jakie miałem wcześniej, zanim się oklejałem plastrami. To było w lutym. piętnastego lutego to było ostatnie, potem już o, widzicie, nie było zielono w ogóle.
W ogóle wszystko było niedoczynność. To nawet bardzo mocna, limfatyczna, czyli ta, która odpowiada za oczyszczanie się z toksyn. W tej chwili mam idealną. Po prostu idealną. Dobrze, i teraz tak, zobaczymy też inne, inne rzeczy. Widzimy, że też te są pomarańczowe, nie tylko są zielone. Pomarańczowe są nadczynnością. Za chwilę wyjaśnię, o co w tym chodzi i czym się różni nadczynność od niedoczynności, poza tym, że nadczynność to znaczy aparat odbiera, że te narządy, na przykład przysadka albo grasica, wysyłają ponadprzeciętnie silny sygnał, czyli tam się coś dzieje. Tam, tam jest jakaś walka, jakiś stan zapalny być może. Natomiast jeżeli jest niedoczynność, tak jak tu niebieskie te rzeczy, tutaj nawet bardzo mocna niedoczynność, znaczy, że ten narząd, akurat okrężnica zstępująca, wysyła za słaby sygnał i to jest coś, znaczy tam nie ma walki, tam się organizm poddaje, tam się dzieje coś złego, możliwe, że nawet jest proces destrukcyjny. Nerkę, proszę, miałem nerka, moczowód po prawej stronie, miałem silny niedoczynność, to przykładowo teraz ta nerka to jest to prawie że norma, prawie że ideał. Już tam troszeczkę brakuje, bo to jest jeszcze te siwe, jak przestanie być, to będzie ideał, prawda? Czyli już się poprawił ten wynik. Otóż jeśli jest bardzo silnie niedoczynność, tak jak ja to miałem wcześniej, to jest, organizm się jakby rozpada, rozkłada, tam jest przewaga wirusów z reguły. Natomiast jeśli jest nadczynność, to znaczy, że jest remont. Na zielony to już jest koniec remontu, to już jest stan po remoncie, czyli jest idealny stan. To tak pokrótce. Ale przejdźmy dalej jeszcze. Pokażę Wam tutaj na przykładzie. Wyniki, najpierw pokażę, znaczy prawidłowe wyniki, które za chwilę zobaczycie, powinny być tutaj w, tych, w tym zielonym, mieścić się. Jeżeli są powyżej zielonego lub poniżej zielonego, znaczy, że coś jest, że to są nieprawidłowe wyniki, nie mieszczą się w normie. Najpierw Wam pokażę wynik z lutego. To jest tu piętnastego luty. Widzicie, że prawie wszystko jest poniżej normy. Nic się nie mieściło w normie. I teraz Wam pokażę najnowszy, czyli dzisiejszy. Bo tu są daty, nie? Tu jest piętnastego luty, a tutaj jest dwudziestego ósmego czerwca, czyli dzisiaj. O, i ten wykres dwudziestego ósmego czerwca jest tu u góry, prawie że idealny. Nie jest, nie jest idealny, ale prawie że idealny, e, znacznie bliżej ideału niż ten, który był cztery miesiące temu. To jest wynik oklejania się między innymi plastrami, ale nie tylko, bo oczywiście trzeba też dbać o inne sposoby.
Tu jest projekcja, czyli miejsca, w których prawdopodobnie urządzenie podejrzewa, że mogę mieć jakieś problemy. Jeżeli tam rzeczywiście występuje ból lub swędzenie, wysypka, to to znaczy się, że ta, to jest jakby potwierdzenie diagnozy. Można kliknąć wtedy, na przykład jeżeli by na łokciu był ten problem. Klikam, okazuje się, że to jest okrężnica wstępująca, niekoniecznie z łokciem jest problem. Na łokciu to się objawia, prawda, ale to z okrężnicą jest problem. Jeżeli to jest tutaj ramię, to może być problem z wątrobą. Albo około stawu barku zapalenie. Czyli no, rzeczywiście ja taki problem mam, czy miałem. Jeszcze on występuje, bo wczoraj mnie bolał, dzisiaj akurat nie, coś ciekawe. I właśnie w tej prawej, tak jak to jest pokazane, bo to jest przód, to jest tył. Dobrze, kręgosłup, zobaczcie, żeby porównać. Prawie że zielony. Zielony to jest idealny stan. Czerwony jest nadczynność i pomarańczowy, a niebieski jest niedoczynność. W poprzednim razem w ogóle prawie nie było zielonego, tylko dwa te, dwa te punkty były zielone, reszta to była jedna wielka niedoczynność, czyli organizm mój był bardzo słaby. Ranking to jest narządów, które są jakby najbardziej schorowane. To wszystkie tutaj po prawej stronie to są z lutego. Jak zobaczycie, tu nie ma żadnych, to są głównie granaty. Nie ma, o idealnym stanie były tylko cztery narządy. Na czterdzieści siedem narządów tylko cztery były w dobrym stanie. Wszystkie pozostałe były osłabione silnie. Niektóre bardzo, te trzy najbardziej. O, w chwili obecnej mamy nadczynność, to znaczy, że jest odwrotnie, znaczy, że tam są remonty właśnie, tam się coś odbywa. I to wszystko jest właściwie lekka nadczynność. A zobaczcie, ile jest w idealnym stanie. Od, od, od dwudziestu, czyli dwadzieścia osiem narządów jest w idealnym stanie w porównaniu z tym, co były tylko cztery poprzednim razem. To jest cztery miesiące oklejania się plastrami, między innymi. No, tu też można zobaczyć drugą stronę. Przykład czakr. Są wzmocnione, moja energia jest wzmocniona o cztery punkty. Aurogram. Idealny aurogram będzie cały granatowy dookoła, to jest idealnie zdrowy organizm, natomiast zobaczcie, jak było w lutym, a jak jest teraz. Prawdopodobne obciążenia, czyli zobaczcie, to są pierwotniaki, w tej chwili w ogóle ani jednego pierwotniaka. Grzyby są o połowę mniej niż było, a i ta jeszcze jest duża poprawa, bo z osiemdziesięciu dziewięciu na siedemdziesiąt siedem procent. Bakterii jest mniej więcej tyle samo. Te zielone to jest poprawa, niebieskie bez zmian, a te czerwone jest lekkie, lekkie pogorszenie. Znowu wirusów mniej, dużo, znaczy było pięć, jest trzy mniej, czy są tylko dwa i są dużo mniejsze, to było dziewięćdziesiąt pięć procent, ten sam wirus w tej chwili jest pięćdziesiąt pięć procent, czyli on znika.
I pasożytów też jest mniej niż było. Podejrzenie stanów chorobowych jest o połowę mniejsze. To jest z lutego było dwa razy więcej jakby markerów wskazujących na to, że mam problemy zdrowotne niż w tej chwili. A to jest najciekawsze, teraz pokażę Wam wiek biologiczny. Przed braniem plastrów miałem pięćdziesiąt siedem lat, ale wiek biologiczny mój był na sześćdziesiąt dwa. To znaczy w rzeczywistości mój organizm był pięć razy, pięć lat starszy niż, niż by wynikało z mojej daty urodzenia. Czyli był zniszczony ten organizm bardzo. W chwili obecnej jest zero. Ja robiłem badania co jakiś czas i one spadały najpierw o dwa lata, potem o dwa lata, potem już tylko jeden rok, a teraz jest pięć lat spadło, czyli jest idealnie. Mam wiek pięćdziesiąt siedem i pięćdziesiąt siedem jest biologiczny, czyli według urządzenia. Również poprawiły mi się witaminy. To były niedobory. W tej chwili jest no prawie, tam jeszcze dwa punkty są z grupy B. I to są dość ważne witaminy, ponieważ tutaj mam informację, że pomagają w metabolizmie tłuszczów i białek, na przykład B pięć, a ta H to również jest ważna dla metabolizmu. Ogólnie naszym celem jest wyrównać metabolizm. Żebyśmy dobrze funkcjonowali, to musimy go mieć w idealnym stanie. No i tutaj są jeszcze inne też ładunki toksyczne, czyli odtrułem się troszeczkę. To nie, tutaj nie będzie. I aminokwasy, to jest to, co jest bardzo ważne, a ostatnio kładę na to duży nacisk. Zobaczcie po prawej stronie, ile aminokwasów mi brakowało, a w tej chwili tylko jednego mi brakuje. To nie jest tak, <laughs> nie wiem jak to mam pokazać, ale mam tutaj całą skrzynkę aminokwasów. Po prostu postanowiłem uzupełnić sobie aminokwasy. Skoro urządzenie mówi, że mi ich brakuje, to to trzeba uzupełnić, prawda? To jest najprostsza metoda uzdrawiania organizmu przez danie organizmowi tego, czego mu brakuje, czyli brakuje witamin, daj witaminy, brakuje minerałów, daj minerały, brakuje aminokwasów, daj aminokwasy, zwłaszcza że nie wszystkie aminokwasy może organizm sam sobie wyprodukować, czy nie wszystkie są endogenne, niektóre są egzogenne, czyli nie da rady albo nie da, no nie da rady organizm sam sobie wyprodukować, trzeba je przy, wprowadzić do organizmu przez pokarm lub suplementację. Ja tutaj mam kilka takich, kilka. Ponieważ miałem dokładną listę, jakich mi brakuje, więc takie sobie kupiłem. Oczywiście teraz mam też klientkę, która nie chce przyjmować tak dużo, bo to jest męczące przyjmować dziesięć aminokwasów na przykład, oddzielnych kapsułek. Ja sobie je wysypywałem, co prawda, i mieszałem sobie ze śmietaną, ale większość osób łyka i to po prostu już ma obrzydzenia tego łykania. No i, i ale ja tak robiłem. Teraz mam, jak powiedziałem, pacjentkę, która będzie próbowała Taki zbiorczy aminokwas, znaczy w, na, w jednym opakowaniu są wszystkie egzogenne aminokwasy i zobaczymy, jaki to da efekt. To jest taniej oczywiście wtedy, bo ja dwieście złotych wydałem na moje aminokwasy, podczas gdy ona wydała trzydzieści złotych u mnie. Na te tylko niezbędne, których organizm nie jest w stanie sobie produkować. Zobaczymy, jak organizm sobie z tym poradzi. No ale moja metoda się sprawdziła. Uzupełniłem niedobory, tylko tauryny mi brakuje i sprawdziłem rzeczywiście, wśród moich aminokwasów nie ma tauryny. Nie suplementowałem jej po prostu. Chociaż jest to endogenny, czyli teoretycznie jak dostarczę innych substancji, to organizm może sobie sam wyprodukować. No ale nie daje rady z jakiegoś powodu, więc będę musiał sobie dokupić taurynę, suplementować i wtedy, no jak będzie tutaj zero po lewej stronie, czyli będę miał wszystkie aminokwasy, to będę naprawdę szczęśliwy. No to wszystko doprowadziło do tego, że moje wyniki po prostu się poprawiły, ale kluczowe tutaj jest w tej mojej metodzie właśnie to, że badam, czego brakuje w organizmowi, mówię, żeby klient uzupełnił to, pomagam mu, mogę mu sprzedać to, a potem możemy sprawdzić, jak to działa. U mnie to działa. Oczywiście ja się jeszcze wspieram tymi plastrami X trzydzieści dziewięć, które no, zarządzają całością, można powiedzieć, mojego organizmu. Nie tylko X trzydzieści dziewięć, biorę ostatnio też karnozynę i razem z karnozyną w plastrach biorę też suplement karnozyny, który też ma trzy rodzaje aminokwasów w sobie jeszcze dodatkowo i witaminy i minerały. Także ta metoda poprawia bardzo zdrowie. Ja się po prostu lepiej czuję. Jeśli chcecie wykorzystać taką metodę, naturalną moim zdaniem, bo uzupełniacie to, czego Wam brakuje, to zapraszam do konsultacji ze mną, a najlepiej do badania ze mną lub do zakupu sobie na własne potrzeby, dla własnej rodziny takiego biorezonansu.